Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Po upływie szabatu o świcie pierwszego dnia tygodnia przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi. Albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego zajaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i stali się jakby martwi. Anioł zaś przemówił do niewiast: Wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział. Przyjdźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał, a idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom: powstał z martwych i oto udaje się przed wami do Galilei, tam go ujrzycie. Oto, co wam powiedziałem. Pośpiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Alleluja! Dziś jest noc, w której przekazujemy sobie najwspanialszą wiadomość w historii. Jezus zmartwychwstał, życie zwyciężyło śmierć. Gdy Jezus nauczał, gdy wskazywał drogę błogosławieństw, nakazywał modlić się za prześladowców, przebaczał swoim przeciwnikom, uzdrawiał chorych, trędowatych, na pewno wielu ludziom to się podobało. Ale z pewnością byli też i tacy, którzy myśleli, że tak się nie da żyć, że świat jest brutalny i przetrwają tylko ci, którzy są bezwzględni. Tylko ci będą mieli wpływ na dzieje świata. Już Arystoteles pisał, zanim jeszcze Pan Jezus się narodził, że człowiek całkowicie sprawiedliwy prędzej czy później zostałby skazany na śmierć i zabity. I rzeczywiście to stało się z Jezusem. Ale śmierć i zło nie zwyciężyło życia i bezgranicznej miłości. Jezus, tak jak zapowiedział, zmartwychwstał. Święty Mateusz opisuje kobiety, które o świcie po upływie szabatu poszły do grobu. Grób jednak nie był zamknięty. Jezusa tam nie było. Aniołowie przekazali im nowinę o zmartwychwstaniu. Idąc w drogę powrotną do uczniów, spotkały Jego samego. Jezus wskazał, że to właśnie one mają stać się pierwszymi zwiastunami dobrej nowiny. Kobiety na słowa pozdrowienia Tutaj w tej wersji usłyszeliśmy witajcie, ale jest to to samo słowo, którym anioł pozdrowił Maryję przy zwiastowaniu. Upadają na kolana i oddają mu cześć jako Bogu. Jezus wysyła je do apostołów i mówi: idźcie, oznajmijcie moim braciom. Jezus nazywa apostołów swoimi braćmi, choć wcześniej uciekli. Moglibyśmy powiedzieć, że go zupełnie zawiedli. Jezus jednak nie rezygnuje z nich. Wie, że było im trudno uwierzyć w obietnicę i zapowiedź zmartwychwstania. Bóg jednak spełnia swoje obietnice. Dlatego patrzmy na przykład świadków zmartwychwstania, prawdziwych uczniów Chrystusa, których mamy w historii, i pamiętajmy, że życie zawsze ostatecznie zwycięży śmierć, że zawsze warto ufać Słowu Bożemu i Jego obietnicom.